Siemano, ziomki, ziomki, jak wam tutaj polubił mój filmik? Jak ja go polubiła, dziękuję. No. Dziękuję. To good. Dobrze. Moi kochani, mądrze prawie mówiąc, że jestem kochana MSP. Jego mój głos sięga z... Dlaczego ty mi to robisz? Aha, i teraz milion osób obejrzysz filmik i Boże, ona ma 5 lat. Nie mam 5 lat. Ej, więcej. Widzicie, ja mam dużo tutaj... Moment, nie tu, tylko tu mam dużo polubień. Tu mam dwa polubienia, to nowość. Jak takie dziecko. Takie malutkie, nie? Takie... Dobra. Barbie mi zmienia głos. Tyle. Tyle. Tyle z tematu. <coughs> Zmieniamy to. To, to. To, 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 to. To zmieniamy. Teraz muszę to tak zrobić. Oczu. I zmieniamy, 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 zmieniamy. Tu, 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 tu. Say you wanna, ale mi się strasznie tnie laptop. I shouldn't know, maybe I should. You know. Ja kiedyś uwielbiałam tę piosenkę, ale w szkole przegrałam konkurs angielskiej piosenki z nią, już nie lubię jej. No, w wieku jestem, w polówku. Jak mi się teraz nie będzie chciało zapisać, to chyba wybuchnę. Ale wredoty! Mi się psuło. Już nawet... Znaczy i wejdę na to i od kolorów. A, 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 e, a, a, a.
Wow. Nie. Czy wy to też widzicie? Mogę teraz normalnie napisać, nie wiem, to? Nie mogę. Dobra. Nie mogę. Coś się stało. Nie po raz pierwszy. X. No daj mi się. Dobra. Trudno. Włączam od nowa. Ja chcę, robię cięcie. <clears throat> Już jestem. I <clears throat> dlaczego bez kamerki? Kamerki nie będzie. Thank you, thank you i thank you. No dziękuję. Aktualnie popijam czekoladowe jajko sokiem, więc jest dobrze. No jest dobrze. Ogólnie. No już mogę normalnie pisać i tak dalej. Okej. Dobra, już jest dobrze. O Boże. Lal. Patrzcie, przyszedł delikwent, mój niby przyjaciel. A to sobie z tobą pogadam. Ty, zły, niedobry. Ty. A, jo. Jak mu pojechałam? No nie. Najlepszy wyrzuci. Boże, ja się załamuję nad stanem mojej klawiatury. Dlaczego?
No ale i tak fajnie mu po... Ciekawe, czy odpiszę cwania. Cwania. Dobra. Dobra, ja podpiszę, jak nie, to nie. A chciałam pokazać mój pokój. Zmienię animkę tu. I nagrywam i nikt nie napisze. Śry to mój kuzyn. Ale ma wytłumaczenie chłopak. No taka niewierząca, nie? Ale nie w tym sensie... Boże. Boże. Dobra, nie wiem. Ja chcę wam pokazać, więc to jest... Ja takich pozder to już dostałam z tym pozder 3. 3 dostałam. Więc oczywiście mało wyposażony ogród, bo to jak zawsze kuchnia wyposażona na święta oczywiście. Nie chodzę bez ruszenia. A patrzcie! Cwaniak się usunął. Dobra, i teraz oczywiście pokój imprez, najładniejszy, najlepszy, no bo to jest pokój imprez, nie? No i dwie takie same pufy, no bo to jest cool, nie? Uff. Jestem taka zdenerwowana, że aż sobie siądę po prostu. Że aż sobie siądę po prostu. Widzicie, sobie siadłam po prostu. I po prostu sobie siadłam. I tyle. No. I zmieniam animkę. Zmieniłam. Jest Wielkanoc, nie? No to jajka święcić, a nie patrzeć na jakieś kofany. Lol. OMG! Zadowolona ja! Boże! Boże, pozdrawiam cię! Lolu 2.0. To chyba miało być 2003, ale wyszło... Nie wiem, ile wyszło. Wiem, że jesteś Lola 2.0 2 0 0 0 3, tak więc Lolu jesteś pozdrowiona. Pozdrowiłam cię. Pozdrawiłam.
Pozdrawiłam. Pozdrawiłam cię. Pozdrawiłam cię, Boże. Ale jednak było hej, ty, więc znaczy, że jeszcze... Moment, stop! 2 sekundy do końca, pa, pa!